Mizuno Wave Rider dwadzieścia dwa. Mizuno Wave Rider dwadzieścia dwa jest to but do biegania o bardzo dobrej amortyzacji, dobrej stabilizacji. Za jedno i drugie odpowiada flagowy system Mizuno, czyli system Wave. Jest to taka pofalowana płytka tutaj pod, pod piętą. Z racji swojego kształtu dobrze amortyzuje, z racji swojej sztywności dobrze trzyma stopę i ogranicza jej uciekanie, uciekanie na boki. Do tego mamy przewiewną cholewkę wykonaną z siateczki, z bardzo przewiewnego meszu, tak więc but zapewnia bardzo dobrą oddychalność. A zresztą, chrzanić czas, pokażę Wam coś lepszego. Mizuno Wave Rider jeden. Tak wyglądały Ridery w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym i w tym momencie wracają na rynek w takiej formie, w jakiej były wcześniej. To, co widzimy, mamy również Wave'a, tak więc ten system od dwudziestu dwóch lat już cały czas w tych butach do biegania funkcjonuje. Cholewkę mamy zupełnie inną, z, z dużo większą ilością elementów, ale wyglądającą za to rewelacyjnie. Tak więc jeżeli chcecie mieć Ridera z, z ubiegłego wieku, z roku dziewięćdziesiątego ósmego, oto on, Rider jeden.